Drodzy mieszkańcy gminy Świdwin, przedstawię Państwu inwestycje, które zakończyliśmy bądź rozpoczęliśmy i zrealizowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym. Z pierwszych inwestycji była przebudowa drogi gminnej w Bierznicy. Inwestycja ta współfinansowana była z Funduszu Dróg Samorządowych. Całkowity koszt inwestycji dwieście dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden złotych. Pozyskane dofinansowanie sto trzydzieści jeden tysięcy pięćset trzydzieści trzy złote. Kolejną inwestycją była przebudowa świetlicy wiejskiej w Cieszyniewie na potrzeby utworzenia klubu Senior Plus. Całkowity koszt inwestycji dwieście sześć tysięcy sześćset czterdzieści trzy złote trzydzieści groszy. Pozyskane dofinansowanie sto czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset. Dokonaliśmy również modernizacji oświetlenia w hali sportowej w Lekowie. Był to pierwszy etap. Całkowity koszt inwestycji czterdzieści tysięcy. Pozyskane dofinansowanie dziewiętnaście tysięcy złotych. Trwa również przebudowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Stary Przybysław. Całkowity koszt inwestycji dwa miliony dwieście trzydzieści pięć tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć złotych trzydzieści dziewięć groszy. Pozyskane dofinansowanie na tą inwestycję to milion sześćset trzydzieści pięć tysięcy osiemset czterdzieści jeden złotych. Dokonaliśmy również naprawy przepustu na drodze gminy w Berkanowie. Wartość robót dwadzieścia trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa złote dziewięćdziesiąt dwa grosze. W ramach lokalnego programu rewitalizacji na lata dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty wykonaliśmy zadanie na łączną kwotę milion pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Pozyskane dofinansowanie na te działania to było osiemset dwanaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt trzy złote czterdzieści groszy. W ramach tych zadań dokonaliśmy modernizacji oraz wyposażenia pomieszczeń świetlicy wraz z rozbudową miejsca integracji dla mieszkańców w Starym Przybysławiu. Między innymi była to naprawa nawierzchni boiska, remont świetlicy, zakup mebli kuchennych oraz sprzętu elektronicznego. Rozbudowana została świetlica wiejska w Bełtnie, zakupiono sprzęt elektroniczny, jak również zakupiono meble. Dokonaliśmy modernizacji wyposażenia świetlicy wraz z remontem drogi gminnej w Ząbrowie. Między innymi został wymieniony dach, zakupiliśmy sprzęt elektroniczny oraz meble. Na terenie gminy Świdwin trwa inwestycja polegająca na wymianie oświetlenia lamp sodowych na LEDowe. W większości sołectw lampy są już wymienione, pozostałe dwa sołectwa, które na zebraniach sołeckich nie wyraziły zgody na wydzielenie z funduszy sołeckich środków. To jest sołectwo Cieszyno, jak również sołectwo Niemierzyno. Do końca tego roku również i w tych sołectwach zostaną wymienione, wymienione lampy. W ramach funduszy sołeckich prowadzone były również działania inwestycyjne. Między innymi był to remont drogi z płyt Jąb na odcinku czterdziestu jeden metrów, zlokalizowany w miejscowości Stary Przybysław. Utwardzono Drogę również z płyt J O M P na odcinku siedemdziesięciu czterech metrów zlokalizowanej w miejscowości Oparzno. Koszt wydatkowany dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt trzy grosze. Również z funduszy sołeckich prowadzone inwestycje były na chodnikach, budowa schodów z betonowej kostki brukowej oraz budowa ciągu pieszego zlokalizowana w mie-, zlokalizowanych w miejscowości Bierzwnica. Koszt wydatkowany dziesięć tysięcy. Wybudowano chodnik oraz zjazd na posesję w miejscowości Cieszyniewo. Koszt wydatkowany osiemnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych czterdzieści pięć groszy. Budowa oraz remont chodnika w miejscowości Niemierzyno. Koszt wydatkowany osiemnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Budowa oraz remont chodnika w miejscowości Przymiarki. Koszt wydatkowany dziewiętnaście tysięcy siedemset. Gmina Świdwin pozyskała również grant sołecki pod piękną nazwą Grillowy Zakątek w Lekowie. Wartość zadania dziesięć tysięcy osiemset szesnaście złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Pozyskane dofinansowanie dziesięć tysięcy. Na terenie gminy Świdwin funkcjonują trzy publiczne szkoły podstawowe wraz z oddziałami przedszkolnymi. Publiczna Szkoła Podstawowa w Bierzwnicy, Publiczna Szkoła Podstawowa w Lekowie imienia Ziemi Świdwińskiej, Publiczna Szkoła Podstawowa w Oparznie oraz Gminna Biblioteka Publiczna w Bierzwnicy z filią w Lekowie. W gminie Świdwin funkcjonuje przedszkole w Kluczkowie z oddziałami w Oparznie i Lekowie, dwa żłobki w Kluczkowie i Oparznie oraz placówki wsparcia dziennego w Bierzwnicy i Oparznie. Organem prowadzącym jest Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w Koszalinie. W ramach projektu Zdalna Szkoła gmina Świdwin otrzymała dofinansowanie na zakup sprzętu komputerowego na łączną kwotę sto dziesięć tysięcy dziewięćset złotych. Zakupiono z tych środków pięćdziesiąt osiem laptopów, które zostały przekazane do szkół gminnych. Na terenie gminy Świdwin działają kluby sportowe, zarówno uczniowskie, jak i kluby sportowe skupiające seniorów. Na niwie kultury działają, funkcjonują również zespoły ludowe. Funkcjonują trzy kluby seniora oraz dziesięć świetlic wiejskich. W dwa tysiące dwudziestym roku gmina Świdwin w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lo-, Lokalnych pozyskała bezzwrotne wsparcie pół miliona złotych z Funduszu Przeciwdziałania COVID. Z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych gmina Świdwin otrzymała dwa miliony złotych na dofinansowanie na budowę nowego mostu na rzece Rega przy drodze gminnej między miejscowością Cieszyniewo-Kluczkowo. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społecznym, gmina Świdwin wystąpiła z wnioskiem i pozyskała środki na realizację działań oraz na przekształcenie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych. Kwota dofinansowania na to zadanie dwa miliony osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa złote. Łącznie w dwa tysiące dwudziestym roku gmina Świdwin pozyskała blisko sześć milionów osiemset tysięcy z różnych źródeł. Drodzy mieszkańcy gminy Świdwin, zgodnie z obowiązującym prawem już po raz trzeci przekazałem Radzie, a za jej pośrednictwem Wam, Szanowni Państwo, raport o stanie gminy.
Jest to dokument przedstawiający stan naszej małej ojczyzny na koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Zawarte w raporcie informacje w szczegółowy sposób przedstawiają rzeczywisty obraz i są to dookreślone prawem informacje z różnych dziedzin życia, takie jak liczba i struktura mieszkańców, stan finansów gminy, zadłużenie, które na przestrzeni ostatnich lat znacznie zmalało z blisko jedenastu milionów na dwa miliony dziewięćset tysięcy. Wykonanie budżetu, realizacja funduszy sołeckich, prognozy finansów, stan mienia komunalnego, oświata, kultura, sport, bezpieczeństwo naszych mieszkańców, pomoc społeczna, jak również zabezpieczenie wodą i kanalizacją naszej gminy. W obszerny sposób przedstawione w raporcie są również realizacje różnych programów, polityk i strategii. Zachęcam Państwa do lektury i proszę o wnioski.